Wow, jesteś czarująca.
Z ciebie też przystojniak. To co, jedziemy z tym ślubem? Czy ktoś powiedział ślub?
Aha, to co za anioł? Mm.
Jak mogłeś mi to zrobić? <laughs> Nienawidzę tych głupich wróżek! <laughs> Z drogi! O rany! Ładnie dziś w parku.
Co to? Fuj! Lalka? Dobra, wracamy do domu.
Tyle liści i kwiatów.
Weź sobie usiądź.
Czekaj, czekaj. Widziałeś kiedyś wróżkę? Mają skrzydła. Hej, słuchasz?
Tak, tak, skrzydła.
No i oczywiście magiczny pyłek. Są pełne magii. Są po prostu najlepsze. Tak bym chciała spotkać wróżkę.
Imponująca kolekcja. Myślałaś kiedyś, że... Dobranoc. Teraz pora na trochę mojej magii. Zaczynając od tej brudnej lalki. Trzeba cię odpicować. To na początek. Nie ma to jak długa, gorąca kąpiel. Gotowa?
Hmm. No nie wiem.
No czego się boisz? To wanna godna królowej.
Och. La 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 la. Całkiem milutko. Przydałaby się piana.
Czytasz mi w myślach. Przygotuj się na bombę kąpielową. Sypiemy. Fajnie, co?
Super! Więcej!
Na pewno? Okej. Skoro nalegasz. Uwaga! Mega porcja! Ale się pieni. Barbie? Ech. Wszystko w porządku?
Tak!
No ale jazda. No dobra, jesteś w miarę czysta. No, poza twoją buzią. Zamknij oczy. Za chwilkę... O nie, przesadziłem. Barbie straciła twarz. Chwileczkę. Śpij sobie, śpij. Pożyczę sobie.
Co? Nie fajnie. Wróżkowy złodziej. Lepiej.
Mam coś dla ciebie. Twarzowe. Już po sprawie. Albo i nie. Musimy się go pozbyć.
Och, jest ogromny.
Wyluzuj, mam plan. Potrzebuję tylko paru rzeczy i trochę szczęścia. Tutaj dzieje się magia. Zlikwidujmy tego pryszcza. Brokat jest dobry na wszystko. Wiadomo. To potężne lekarstwo. Jak to nie zadziała, to się poddaje. Okej. Gotowa?
Chyba tak. Ale bądź ostrożny.
Ciasna ta maseczka.
Musi troszkę poleżeć. Cierpliwości. Zobaczmy.
Ani śladu pryszcza.
Tak, udało się. A co to takiego? Ja też mam?
Jestem najwspanialszą wróżką w całej krainie. Fruwam sobie gdzie chcę. I zawsze wyglądam cudownie. Ach!
Wygląda na to, że wciąż mamy sporo pracy. Znam fajny trik makijażowy. O nie, jeszcze się nie budź. Właściwie tak lepiej. Dużo roboty. Dobra, do roboty. Wow, to prawdziwa magia. Super. Może jeszcze kilka detali.
O! Co się dzieje? Uwielbiam to!
Wyglądasz ślicznie. Jeszcze jedno.
O, co? A, a, psiu!
No. Co się stało? Podoba mi się to. Też jestem stylowy.
Co robimy z moimi włosami?
<clears throat> Moje cukierki! Poczułem wenę. Znam ten trik z internetu. Lubisz kolory? Dostaniesz całą tęczę. Wystarczy dolać wody. Patrz i podziwiaj. Niech rozleją się barwy. Urzekające. Niemal hipnotyzujące. Na momencik przymknę oczy.
Co my tu mamy? Wygląda kolorowo. To ufarbuje mi włosy? Przekonajmy się.
Jak długo spałem?
Cześć, braciszku! Obczaj moją nową fryzurę.
Co? Ale skąd? To nowy dzień. Ale się cieszy.
Spójrzcie na moje wróżkowe włosy.
Bardzo ładne. Huh? O! Zwisa mi to. <laughs> Bardzo śmieszne. Przyda mi się twoja sieć. Utkaż sobie nową. Jeszcze kilka, a gdy je połączyć... Urocze, prawda? Jak tiulowa spódniczka. I do tego różowa. Idealna dla wróżki. Nie sądzisz?
Nie mogłabym wymarzyć sobie lepszej. Dawaj, teraz ja. O, pożyczę sobie. Dzięki. Czas na główny projekt. Każda wróżka musi mieć barwne skrzydła.
Wow.
Teraz klej.
Nieźle.
Pierwszy raz robię coś takiego. Zrobię mnóstwo małych kleksów. No i tyle. Świetnie.
Ej, ostrożnie.
Sorki, czas na wróżkowy pył.
Sypie jak magiczny śnieg. Cudownie! A teraz pomyśleć życzenie. Fuh. Wow! Te skrzydła są olśniewające! Wow, to dla mnie? Między innymi. Hej! Mamy skrzydła! A przynajmniej jedna z nas. Co ty wyrabiasz?
Do latania się nie nadają.
To nie fair. Mam tego dość.
Nie bądź smutna. Chcesz? Oddam ci. Hej! Nie dąsaj się! Bierz śmiało.
Niech ci będzie. Zamienimy się? Na razie.
Baw się dobrze.
Mam skrzydła! Mam skrzydła!
Ja mam gumę. A ty potrzebujesz butów. Proszę bardzo. Trochę niekształtne.
O, stopy mi się kleją. Co jest grane? Wróciłam. To twoja sprawka? Wygląda jak guma.
Mój błąd. Wybacz. Loda? Mam pomysł. To zajmie tylko kilka minut.
Zimno mi?
Już gotowe. Wow. Eleganckie buty.
Tak! Wymiana?
Okej. Dawaj, koniku.
Wróżkowy taniec!
Przystrzyga cię. Nie życzę sobie. Nie marudź. Masz za dużo włosów. Przynajmniej na ogonie. Od razu lepiej. Sam zobacz. Pędzelek? Może być. Wkrótce będziesz biały jak śnieg. Prawie gotowe.
Użyj tego.
Wstążka? Okej. No tak?
Beznadziejne. Sama się tym zajmę? To rozumiem. Wow, mam magię!
Co mi zrobiłaś?
Chwilka, zaraz to naprawię. Moja magia, moje reguły. Hej, to działa! Jestem malutką wróżką. No to lecę. Jak tu ładnie. Wręcz bajkowo. Kolejna wróżka? Jestem teraz jak ty. Cześć! Witaj w moim świecie. Niesamowite.
A ja? Zapomniała o mnie. Ma ktoś trochę siana? Chcę krwi! Chodź tu! Aaaa!
Ktoś potrzebuje pomocy! Lecę! Już jestem!
Wampir chce mnie pożreć!
Rozumiem. Pokaż się! O,
Tutaj!
jesteś taki malutki! Mogę cię zmiażdżyć obcasem!
Tak jest! Ja! To go nauczy.
Dobra robota! W nagrodę masz magiczne bąbelki!
Nie, zabierz to!
Obudź się!
Wynoś się z mojego pokoju! Zostawiła swoją lalkę. Mogę stworzyć dziewczynę moich marzeń. Do dzieła. Naprawię to.
No dobra, ale jak?
Żaden problem. Spójrz. Tadam!
Wow, co to jest?
Zmienimy cię w piękną wróżkę. Lepiej to zapisz.
Korona, makijaż.
Skrzydełka. I oczywiście magia, huh? Jak to się... Nieważne. I tak trzeba cię wyszorować. Ale najpierw kąpiel. Wskakuj do wanny. I odpręż się.
Wow, nigdy nie brałam kąpieli. Bardzo relaksujące.
A gdzie moja szczoteczka?
Nigdy się nie nauczy. <laughs> Przyda ci się więcej mydła.
Hej, co jest?
Więcej! <laughs> Przestań! <laughs> Wraca!
Aaaa!
Pomocy, tonę!
Mam cię! Jesteś czyściutka. Od razu lepiej, prawda? Momencik.
Zakręciło mi się w głowie od bąbelków.
Masz pryszcza. I to wielkości talerza. Musimy go usunąć. I nawet wiem jak. Niby zwykła pasta do zębów, ale dodam do niej brokat. Wiadomo, że brokat to magia. Wymieszać pędzelkiem?
Na pewno wiesz, co robisz?
Cóż, nie, ale zaraz się przekonamy.
Serio?
Gotowe, teraz czekamy. No, prawie zapomniałem. Wow, zadziałało.
Wow! Gdzie lusterko? Wow! Auć!
Aaaa! Nic ci nie jest? O nie, ja też mam pryszcza. Nie mogę tak wyjść. Wycisnę go. No, wyłaź.
Co? Nie skończyłam śniadania. Minął cały dzień. Jakiś postęp?
Też nie mogę się doczekać. Moja wymarzona dziewczyna.
Magiczne bąbelki!
Ech. Dobra, wracam do pracy. Tyle, że nie wiem, od czego zacząć. Jestem otwarty na sugestie.
Zrób mi makijaż.
Okej, mam pomysł. Zaczynamy od podkreślenia oczu. Niebieski eyeliner, białe ozdoby. To będzie styl jak z bajki.
Wow!
I trochę różu dla kontrastu.
Psik!
Teraz małe serduszka na policzkach.
Wow!
A na koniec błyszczyk. I oczywiście więcej brokatu. Trzymaj się mocno.
Wow! Wywiało salon!
Spoko, mam jeszcze lepszy.
Wow, makijaż bardzo ładny, ale moje włosy... Zrób coś.
A?
Wow!
Oj, tam nie dramatyzuj. Poczekaj chwilę.
Ostrożnie!
Boisz się wody, czy co? To pójdzie na twoje włosy. Patrz i podziwiaj.
Co się dzieje?
Woda wydobywa kolory z cukierków. Farba do włosów domowej roboty. Wystarczy namoczyć. I już. Fioletowa fryzura godna wróżki.
Wow, przepiękne!
Pstryknę selfie. Oto moja Barbie.
Wow, całkiem urocze!
A? Czy to ona? O. Wow, jestem wróżką. To niewiarygodne. Latam. A gdzie moje skrzydła? A? Potrzebujesz skrzydełek. Hmm, o, już wiem. To się nada idealnie. Najpierw narysuję kontury. To mój własny wzór. Podoba ci się? W kilka miejsc nałożę kleju. Tyle wystarczy. I sypiemy brokatem. Aż dokładnie przykryję klej.
Wow, nie za dużo?
No co ty, brokatu nigdy za wiele. Opcja! To dla ciebie.
To co, mogę już latać?
Możesz robić co tylko zechcesz. Jeszcze tylko jedno. Twój strój jest byle jaki, zrobię ci ładniejszy. To zajmie chwilkę. Potrzebuję tylko wstążki i nożyczek. Ciach, ciach. I mamy prześliczną sukienkę dla wróżki.
Wow, jaka delikatna! Zaczekaj. Przecież nie mam butów.
Żaden problem. Mam idealny materiał.
Że co?
Cudowne różowe buciki.
Wow, jak szybko.
Wreszcie jesteś prawdziwą wróżką.
Gotowy na trochę magii? Chodź tu do mnie.
Ach, jakie jasne! Wow! Hej, jak to zrobiłaś? Jest doskonała.
Wszystko dzięki tobie.
Bardzo się cieszę. Mogę wypróbować?
Wow!